Dzień dobry, znajdujemy się dzisiaj na plantacji marchwi w gminie Aleksandrów Kujawski w województwie kujawsko-pomorskim. Wielu plantatorów zgłaszających się do Frusto Serwisu pyta, jak chronić marchew przed chorobami liści, zwłaszcza mączniakiem oraz alternariozą. Zmienne warunki pogodowe ostatnich lat, takie jak upały, obfite opady deszczu, a także wysoka wilgotność powietrza, sprzyjają rozwojowi tych chorób. Jak więc sobie z nimi radzić? Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej.
Let's go.
Jeżeli na naci marchwi zauważyłeś biały, mączysty nalot bądź ciemne plamy, to znak, że trzeba działać. Mączniak prawdziwy oraz alternarioza w bardzo szybkim tempie ograniczają powierzchnię liści, które są niezbędne do prawidłowego rozwoju rośliny. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, jak i kiedy wdrożyć skuteczną ochronę. Początkowe objawy infekcji mogą pozostać niezauważone. Drobne plamy, jasne przebarwienia, niewielki nalot na liściach to wszystko łatwo przeoczyć, zwłaszcza podczas intensywnej wegetacji. Niestety, choroby takie jak mączniak prawdziwy oraz alternarioza rozwijają się błyskawicznie, zwłaszcza podczas ciepłej, wilgotnej pogody. Dlatego tak ważna jest też obserwacja plantacji oraz szybka reakcja na pierwsze symptomy. Właściwie dobrany program ochrony może skutecznie ograniczyć rozwój patogenów oraz pomóc uzyskać zdrowy plon. Jednym z produktów, który warto mieć pod ręką, jest Cros dwieście pięćdziesiąt E C, fungicyd zawierający difenokonazol. Jest to substancja systemiczna, która przemieszcza się w roślinie, co oznacza, że chroni zarówno starsze liście, jak i te nowo rozwijające się. Dobrze sprawdza się również kobalt, fungicyd zawierający boskalit oraz piraklostrobinę. Działa on zarówno zapobiegawczo, jak i interwencyjnie, ograniczając rozwój chorób. Pomaga marchwi zachować zdrowe liście, lepszy plon oraz chroni ją przed chorobami pojawiającymi się w trakcie okresu przechowywania. W walce z mączniakiem dobrze sięgnąć również po dobrze znaną siarkę. Działa ona powierzchniowo, hamując rozwój patogenów oraz wzmacnia działanie difenokonazolu. Preparaty takie jak Elvita Escar oraz Elvita Dragon posiadają w swoim składzie szybko działającą siarkę, która jest dobrze tolerowana przez rośliny. Połączenie siarki wraz z fungicydem systemicznym stanowi doskonałą ochronę przed rozwojem choroby. Ponadto coraz większa liczba producentów sięga po naturalne metody ochrony roślin. W przypadku marchwi sprawdza się doskonale preparat Elbioversus, który zawiera pożyteczne bakterie z rodzajów Bacillus oraz Pantonea. Te mikroorganizmy tworzą na powierzchni liści ochronną warstwę, tak zwany biofilm, który działa jak naturalna bariera, która przede wszystkim chroni rośliny przed chorobami oraz poprawia kondycję liści. Dzięki temu marchew jest zdrowsza, a jej liście są mniej narażone na infekcje. Co ważne, preparat ten ogranicza ryzyko występowania chorób pojawiających się w trakcie przechowywania, takich jak szara pleśń oraz zgnilizna twardzikowa, dzięki czemu plony zachowują wysokie, wysoką jakość przez dłuższy czas. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli masz pytania dotyczące Twoich upraw, skontaktuj się z doradcami Frusto Serwisu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.
Let's go.